Sadzenie pomidorów do cylindrów w tunelu. Pomagam sobie takim urządzeniem. To jest taka kawałek rynny o średnicy dopasowanej do średnicy tych pojemników. Robię otwór dość głęboki. Wyjmuję część tej ziemi. Następnie przygotowuję sadzonkę w ten sposób, że najpierw znacznik, następnie wyjmuję e, sadzonkę, tą górną część, wodę sobie tu wlewamy, korzonki obrywamy, niepotrzebne, tak, i wyjmujemy sadzoneczkę, ładnie wychodzi z butelki, to do umycia, sadzoneczkę wkładamy. Tu jeszcze jak żółte listki to obrywam od razu, troszeczkę przysypuję ziemią i oczywiście uzupełniam w doniczce, tak żeby dość wysoko były obsypane. O. Tak. I następny pomidorek, czyli otworek dość głęboko, ziemia wychodzi. Tutaj o, do wiadra, sadzoneczka, wyjmuję górną część, wodę wlewam, jeżeli są korzonki, obrywam, znacznik. Oczywiście przy tej ilości odmian pomidorów musi być każdy krzak oznaczony. I wyjmujemy sadzoneczkę do otworka, lekko obsypujemy, uzupełniając wysokość ziemi. O, znacznik, tak, był widoczny. O. I tak to jedziemy sobie kolejne, kolejne miejsce. Praca z sadzeniem pomidorów zakończona. W dwóch tunelach wsadziłem prawie sto dwadzieścia sztuk pomidorów.
Wszystko tu obsadzone. Tu jeszcze inne roślinki na noc. Oczywiście przygotowane ogrzewanie. Zobaczymy, jaka będzie temperatura, aby móc w razie co dogrzać namiot, tunel. Jeden tunel, drugi. W drugim tunelu również wszystko zrobione. Tu jeszcze zostały mi do wsadzenia papryczki, ale to już jutro. I trochę pomidorów pójdzie do adopcji. A tu również przygotowane ogrzewanie w razie gdyby trzeba było dzisiaj w nocy albo kiedykolwiek podgrzać folię. Tunel. Wreszcie udało się mi również wsadzić paprykę. Papryka będzie rosła w takim inspekcie piętrowym. Dwa piętra. Bo w tunelach już niestety brakuje miejsca na paprykę. Są same pomidory. Na górnym piętrze jest papryka słodka. Miks. Czerwono-żółta. Zobaczymy, która będzie która. A tu na dolnym piętrze papryka półostra, rokita. I na koniec takie ładne drzewko, rajska jabłoń, w którym pracują szpaki i pszczółki. Bardzo dużo pszczółek.